Cholera, stary. Myślałem, że wyzionę tu ducha. To by był wstyd umrzeć zagryzionym przez kretoszczury, co nie?
Można umrzeć na głupsze sposoby. Co tu robisz?
Zostałem wynajęty do ochrony pobliskiej winnicy. Patrolowałem ten obszar, kiedy nagle wyskoczyły na mnie te paskudy. Zjawiłeś się w samą porę. Dzięki.
Rita chce wiedzieć, gdzie jesteś.
W takim razie powiedz jej, że tutaj. Nie ma powodów do zmartwień.
Zdaje się, że chciałaby twojego powrotu. W końcu ci płaci, więc powinieneś wykonywać swoje obowiązki.
Słuchaj, chętnie bym wrócił, ale nie mogę. Kiedy te cholerstwa mnie napadły, mój rodzinny amulet wypadł do rzeki. Nigdzie się bez niego nie ruszę, nie ma opcji.
Dlaczego to nigdy nie może być proste? Po prostu dobra, wrócę, ale nie, każdy coś gubi, czegoś potrzebuje.
Tak jak ty, bo pewnie Rita ci zapłaci za sprowadzenie mnie z powrotem, więc nie narzekaj.
To twój amulet?
Tak, zgadza się. Trudno było go zdobyć?
Pewnie było to trudniejsze niż twój powrót na winnicę.
Jasne, jasne, już wracam. Bogowie, jakiś ty niecierpliwy. Pozdrowię od ciebie Ritę.